Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie.
Siema, siema. Nie wiem, czy mnie widać. Dzisiaj taka rundka nocna. Dzień nie ma za bardzo czasu. Ale mówię, dopiero jest godzina siedemnasta, nawet jeszcze nie. To jeszcze można pośmigać. Zjadę dzisiaj przed siebie normalnie, zobaczymy, gdzie dojadę. Myślę, że do dziewiętnastej wrócę. Także jedziemy. Nie ma jak to nocna jazda przez las. Chociaż na pewno nic teraz nie będzie widać, ale chociaż będzie mnie słychać. Nie wiem, czy mnie widać. Spróbu- próbuję się podświetlić. Krótka przerwa i jadę dalej. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych psów. I będą jakieś lampy w ogóle gdzieś tam w tych, na tej wsi. Ale nic, pojadę i zobaczę. Nie wiem, czy mnie widać, czy mnie nie widać. Może widać, może nie widać. Dobra. Odpalam maszynę i jadę dalej. Pędzę, pędzę prosto przed siebie. Na razie. Bizon.
O kurde, coś przeleciało, chyba sarna. Ja pierdzielę. Masakra. Sarna przeleciała przez ulicę. No kurde. Dobrze, że kawał przede mną, ale było widać. Tak mała zmiana planów, nie będzie stacji P K P. Pojechałem sobie drogą, którą jeszcze nigdy nie jechałem i zapewne będzie ciekawiej, niż bym pojechał tam, gdzie byłem już kilka razy. O, akurat pociąg przyjechał. Szlabany otwarte, można śmigać.
Ciemno już zgasły wszystkie światła. Ciemno już noc nadchodzi głucha. Ciemno już zgasły wszystkie światła. Ciemno już noc nadchodzi głucha.
Słuchaj to, sprawdź to, to peja syku Medi, tobie mef i mef, krew za krew, połączenie stref. Nocna rozpierducha to nie blef. I dalej krok za krokiem złodziei mieście. Czasami jest taka nuta, że gubię się w nim jak pieprzone rodzynki w domowym cieście. Nadchodzą nocne mary, więc zróbcie przejście. W sumie olej zadymę, dziś tylko trak i rap mnie interesuje. Przez biznes porażony w tym mieście jak grom. Każdemu Lesterowi w mordę pluję. Często nocna jazda z Mefim, wtedy kontempluję. I tak wokoło pełno gej pizga puckę. A ja sam sobie biegam, ciągle biegam, biegam. Jak się coś przyklei do łapy, to sprzedam. Wierzysz w to? To rzuć okiem na palące projekty P C P. Czekam tu na ciebie, od razu Jake'em cię skakuję, byś wczuł się w to miejsce poczuł mistycznych. Sprawdź to, ja reprezentuję moich ludzi, a oni reprezentują mnie. Obskurne czasy, skazani na piekło na ziemi, tego jestem pewien, bo ciągle klepię biedę. Samoobrona w kieszeni, na zawsze na bicie. Niosą mnie dzieciaki pogrążone w niebie. Dalej stale walę swoją prostą przed siebie. Robię to i tylko ode mnie zależy, jak ja to na kartce uchwycę. Moje ukochane, brudne ulice, obnażone tak, że aż dreszcze są.
Wrząca Koliwi Kutno. Ja śmigam prosto na Wrzącą.
I tchu brak, i tchu brak.
Ciemno już zgasły wszystkie Ciemno już, noc nadchodzi, głucha. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi,
sześć kilometrów do Wrzącej.
Głucha noc, noc, głucha, ja wiśniowy z nami grucha. W centrum miasta zawierucha, sto pięćdziesiąt siedem głucha patrol.
A Wrzącej do koła to już jest kawałek. Normalnie masakra, kurwa. Jedzie się i jedzie i nic, ciemno. Żadnej lampy. Tylko asfalt, pola, kilka zagród i ciemność. Kurde, normalnie dwudziesty pierwszy wiek. I tak sobie jadę. Prosto do celu. Kurwa! Szmaciarz na długich walił.
Wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy, wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność.
Jestem we Wrzącej przy kościele. Jest jakaś msza teraz tu słychać. No i co? Minuta odpoczynku i śmigam prosto już do koła. I na tym dzisiaj zakończę wieczorny wypad.
Żył bezpiecznie. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego.
Już widać koło. Szkoda, że nie będzie widać tutaj właśnie oświetlonego miasta. Trochę tak za daleko.
No i co? Jestem w Kole. Dojeżdżam do przejazdu kolejowego. Widzę, że chwilę postoję. Super. Nie dużo kilometrów, ale zawsze coś. Dotleniłem się. To jest najważniejsze. Może będzie więcej czasu, to wyskoczę gdzieś dalej. Także ja czekam na przejeździe, aż przejedzie pociąg i widzimy się następnym razem.